Witaj, miłośniku żelastwa i srogich ciężarów. Przed tobą krótki samouczek, jak wbić wysoki level przy dobraniu odpowiednich questów, również tych pobocznych. Ustal ciężar bazowy, próg progresu i liczbę powtórzeń. Daj sobie na przykład ciężar bazowy 46 kg, liczbę powtórzeń od 10 do 12, a próg plus 2 kg. Notuj postępy i oceniaj wysiłek przy danym ciężarze. Dobrze jest być świadomym graczem, abyśmy przez przypadek nie wpadli w stagnację czy przeciążenie. Może to skutkować nawet regresem siłowym czy wytrzymałościowym. Nie załamuj się po nieudanych próbach. Czasem lepiej nie przeskakiwać z ekspowiska, które daje pewne 0,2% bez żadnych obrażeń na rzecz tego, który dałby tobie 1,5%, ale możesz doznać kontuzji, która zmiecie ciebie z planszy i wykluczy z gry na zawsze. Exp, exp, aż zdobędziesz nowe itemy, punkty zdolności i z czasem podchodząc ponownie do nieudanej próby walki z bossem ciężaru, porobisz go na luzie. Potwierdzaj wynik, powtarzając go na kolejnym treningu. Pokaż snupkom, że wynik, który osiągnąłeś dzień wcześniej, nie jest przypadkiem ani dużym ilorazem szczęścia, które maksowałeś przez ostatnie 25 leveli. Przerwy muszą trwać tyle, ile wymaga od ciebie ciało. Nie od dzisiaj wiadomo, że czas spawnu jest zależny od wyników i trudności w zrobieniu tasków. Ustalone odgórnie przerwy typu 120 czy 150 sekund nie sprawdzają się. Zadbaj o odpowiednią podaż białka, witamin i minerałów. Każda wartość jest przyswajana przez organizm w odpowiedniej ilości, więc tym samym mamy jej ograniczoną ilość na danym poziomie doświadczenia. O co mi chodzi? Na 20 poziomie nie będziesz w stanie zjeść więcej niż masz healthy points. To się po prostu zmarnuje i skończy sraczką. Mam nadzieję, że poradnik okazał się pomocny i od teraz będziesz mógł zacząć przygodę z bagażem wiedzy merytorycznej i nie popełnisz błędów jak typowy nowicjusz. Powodzenia na treningu, wojowniku!